Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym przedstawić czytanie miesięczne na lipiec 2022 dla osób spod znaku Barana. Czytanie jest ogólne, na pewno nie będzie rezonować ze wszystkimi. Serdecznie Wam dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze. Oczywiście energia jest to czytanie długoterminowe, więc możecie to odsłuchać w dowolnej chwili w lipcu. Czytanie, które będziecie odsłuchiwać w danym momencie, może oznaczać, że coś już się zdarzyło, dla niektórych coś się dzieje, a dla niektórych dopiero coś będzie się działo. Z jaką energią wchodzicie? Co jest podstawą tego? Co pomaga lub przeszkadza? Co odchodzi? Co przychodzi? Co w głowie, w myślach, planach? Jaka energia jest przy Was? Jaka jest z zewnątrz? O czym nie wiecie, czego się nie spodziewacie i wynik. Na spodzie tutaj jest trójka monet, czyli jakaś współpraca, jakiś rozwój, jakiś postęp, podpisywanie jakichś umów, jakichś projektów, współpraca w pracy, czy w ogóle jakaś współpraca pomiędzy ludźmi. No, trójkąty też, trójki zawsze dla mnie mówią o jakichś trójkątach również. Zaraz dołożymy tutaj. Zobaczymy, co tu wyjdzie. No bo na środku to jakieś smutki. No. A tu jest wyjście z tych smutków. Piątka i piątka. Czyli ktoś tu przeżywa jakieś rozstania, jakieś smutki, jakieś coś się tutaj po prostu wydarzyło. No nie, to nieprawdopodobne. Gwiazda do gwiazdy, znowu tak samo.
No, czyli tu poczucie rozżalenia, coś się wydarzyło, coś smutnego, coś się zdarzyło i wy tu przeżywacie. No. Przeżywacie, kończycie też te przeżywanie, tu jakieś po prostu mogła być jakaś zdrada, ktoś kogoś zostawił, jakaś żałoba po czymś, no też może być. Co jest podstawą tego? No poczucie jakiegoś pechu, nieszczęścia. Albo dotyczy to wodnika, bo tu są wodniki. To jest osoba z podznaku wodnika. No. Tu jest jakieś, tu są dwie sprzeczne energie, tak i tu. Tu jest poczucie smutku, tu jest wyjście z tego. Tu jest poczucie pecha, tu jest też wyjście z tego. No. No co tutaj jest też, że pomaga lub przeszkadza. Może być, że przeszkadza jakaś osoba w rozpoczęciu czegoś nowego. No. Może być, że jest jakaś osoba kontrolująca, która wam coś narzuca i ona wam przeszkadza. Czyli tu albo jakieś przeżycia z tą osobą. No, tu jakaś osoba, to jest, ona jest zazwyczaj to jest kochanka jakaś. No, może być manipulująca, jakaś taka oczarowująca. A tu no, podstawą jest jakiś wodnik może być. Też może być. Co tutaj jest, co odchodzi? No odchodzi jakaś rodzina, kończy się jakaś rodzina, kończy się jakieś uczucie, kończy się jakiś kontakt z jakąś osobą z trygonu właśnie wodnego, skorpion, rak, ryby. Tutaj. To jakaś osoba fałszywa. Jakaś też przewrażliwiona, jakaś taka nadwrażliwa też może być. Co przychodzi? No tu są jakieś kłótnie, znowu to jest wodnik, albo z wodnikiem w rodzinie są kłótnie, albo po prostu tu odchodzicie od jakiegoś wodnika i rozpoczynacie coś. Albo ogólnie odchodzicie, bo tutaj jest też skorpion. <clears throat> Może tak być, że tu po prostu zakończacie coś, nie dajecie już szansy drugiej osobie i kończycie z tym i rozpoczynacie coś na nowo, co macie w głowie. No, tutaj jest albo koziorożec, koziorożec waga, albo myślicie o tym, żeby tutaj rozliczyć kogoś, o jakiejś sprawiedliwości, tu myślicie na przykład, o jakichś sądach, o jakichś osobach, które was uzależniają. Może być, że jakieś instytucje was uzależniają, albo myślicie o tym, że jesteście uzależnieni od jakichś spraw sądowych. Jakieś tu są problemy, mogą być problemy w sądach. Myślicie o tym. Albo problemy z jakąś osobą spod znaku wagi, która jest bardzo uzależniająca, manipulująca. Wy tu w głowie siedzicie, jest przy was taka energia. Nie ma żadnego postępu. Siedzicie w tej głowie, zamknięci w myślach. Tu właśnie, tu nie wiem, czy tu przez to te jakieś pechy, tu jakieś trudności, przez jakąś kobietę, gdzieś tu się rodzina skończyła, może wy jesteście dalej uzależnieni od tej osoby. Z zewnątrz, no nie ma ruchu, znowu karta brama zamknięta. Nie ma postępu, znowu jest pokazane, nie ma wyjazdu. Nie możecie się z kimś skomunikować. No tu wychodzicie z jakichś strat. Tu wam się coś polepsza, ale musicie, tu kończycie z czymś. Kończycie z czymś, co trwało długo. Kończycie. I tu dopiero będziecie mieć jakiś kontakt z kimś. Otwieracie się dopiero na ludzi. Koniec z jakimiś brakami, koniec z tęsknotami, smutkami. Tu zakończycie coś i jednocześnie coś rozpoczniecie na nowo. Koniec cyklu jakiegoś. Na koniec wychodzicie też z jakiegoś takiego, z jakiejś samotności. Wychodzicie też z bezrobocia i macie pracę. Też tutaj jest. Może być, że nie mieliście pracy, mieliście problemy gdzieś w pracy. Smutek jakiś, jakiś pech był. Nie mogliście z czymś tu ruszyć, jeśli chodzi o pracę, jakąś rozpocząć jakiejś pracy. No. Ale tu się uwalniacie od czegoś i rozpoczynacie coś na nowo. No. Jedynie z zewnątrz nie ma jakiegoś takiego kontaktu. Nie ma z tym, nie ma kontaktu z jakimiś z zewnątrz albo z osobami, albo nie wiem, nie możecie wyjechać gdzieś. No.
Dopiero tu jest pokazane potem, że tu jest ten świat otwarty przed wami. Może być, że tu rak, z rakiem nie macie kontaktu. Może być, że z rakiem po prostu nie macie kontaktu. A tu potem dopiero jest, że ruszacie gdzieś w świat, czy za pracą, czy po prostu otwieracie się na coś, jest tu współpraca z kimś, no. Tak tu wychodzi. O, i znowu diabeł. <clears throat> Uwaga, tak. Uwaga na koziorożca, uwaga na opętanie przez kogoś, przez takie zniewolenie, przez uwaga na uzależnienia jakiekolwiek. Uzależnienia, czy to związane z jakimiś używkami, z osobami, z miejscami. Tutaj jest też dużo ognia, czyli też takie, no, koziorożec nie jest ognistą osobą, ale tutaj jest pokazane jakieś takie zapalczywość. Tutaj jest strach również. Strach. Tu jest pokusa również jakaś. No. Manipulacja, kontrola, to już mówiłam, uważać na takie energie. No. Tak więc tyle dla baranów. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze i do następnego razu.